Cześć, z tej strony Bartek z BekerFarb. Zapraszam do filmu instruktażowego z montażu warstwy lakieru na powłokach posadzkowych BekerFarb. Nasz lakier dostarczany jest w dwóch osobnych pojemnikach, ponieważ jest to produkt dwuskładnikowy. Pod potrzeby naszej aplikacji będziemy potrzebowali kuwetę wraz z wałkiem nylonowym, mieszadło mechaniczne, łopatkę oraz z racji tego, że będziemy dzielić nasze opakowanie na mniejszą porcję, będziemy również potrzebowali wagę. Materiałami uzupełniającymi będą taśma malarska oraz wiaderko robocze z czystą wodą do wyczyszczenia naszych narzędzi. W normalnej sytuacji będziemy łączyć całe opakowania, to znaczy do opakowania ze składnikiem A zadozujemy całą zawartość składnika B. Z racji tego, że mamy małą powierzchnię, podzielimy sobie tą wartość proporcjonalnie, zgodnie ze wskazaniami w karcie technicznej produktu oraz etykietą na opakowaniach. W moim konkretnym przypadku wykonam 200 g mieszaniny, z czego składnika A będzie to 170 g, co będzie stanowiło 85% całej mieszaniny oraz kolejne 30 g składnika B, czyli 15% całej mieszaniny. Przystąpię teraz do połączenia składników. Przed rozpoczęciem połączenia składników najpierw musimy wzbudzić składnik A. Do tego celu używamy mieszadła mechanicznego oraz niskich obrotów. W tym momencie nasza mieszanina uzyskała jednorodną konsystencję, natomiast dla pewności jeszcze pozwolę sobie zeskrobać z krawędzi ścianek resztki materiału, który mógł się przyczepić w momencie składowania tego produktu, oraz staram się tą łopatką przelecieć po dnie naszego wiaderka. I ponownie mieszam. Składniki mamy już zadozowane, możemy przystąpić do ich połączenia, czyli wymieszania, dokładnego wymieszania. Kluczowym elementem jest to, żeby nie napowietrzać naszej mieszaniny, czyli mieszadło musi być cały czas zanurzone oraz nie możemy przesadzać z obrotami. Bardzo ważna informacja. W momencie, gdybyśmy nie doprowadzili naszego lakieru do temperatury pokojowej przed jego połączeniem, wówczas mieszanie składników trwałoby znacznie dłużej i w momencie niedokładnego wymieszania na łopatach mieszadła byłyby widoczne takie małe żelki.
Będzie to świadczyć o tym, że ten lakier jeszcze nie jest połączony. Czyli jeszcze raz zwrócę uwagę na to, aby doprowadzić naszą mieszaninę do temperatury pokojowej. Wówczas takie połączenie składnika A ze składnikiem B będzie zdecydowanie łatwiejsze. Ok. Ja tu na swoim mieszadle nie widzę żadnych śladów żelków, więc moja mieszanina jest już gotowa do aplikacji. Przed przystąpieniem do aplikacji warto jest zrobić taki zabieg na naszym wałku. Do tego celu użyjemy wcześniej wspomnianej taśmy malarskiej, aby na naszym wałku wykonać taki zabieg. Dzięki temu minimalizujemy ryzyko, że części z wałka dostaną się do naszej powłoki. Przelewamy zawartość gotowego lakieru do kuwety, a kolejnie przesączamy nasz wałek lakierem. On musi być w 100% nasycony naszym lakierem. I przechodzimy do aplikacji na pierwszej płytce. Jest to płytka wymalowana farbą epoksydową oraz wykonana została tutaj obrzutka z płatków dekoracyjnych. Nie możemy doprowadzać do sytuacji, że będziemy w 100% wyduszali cały nasz materiał z naszego wałka, z racji tego, że my musimy położyć odpowiednią grubość powłoki, aby mogła się ułożyć na naszym podłożu. W momencie, gdybyśmy zrobili to zbyt cienko, materiał może nam się idealnie nie ułożyć i mogą powstać nam defekty w lakierowanej powierzchni. Rozkładamy materiał zawsze w dwóch kierunkach, pracując krzyżowo. Nasza płytka jest gotowa. Możemy przejść do aplikacji na kolejnej powierzchni. Tutaj mamy powierzchnię, która wcześniej została wymalowana farbą Bodenlack posadzkową i zobaczmy, jakie uzyskamy za chwilę rezultaty. I podobnie jak w poprzednim przykładzie, krzyżujemy kierunek prowadzenia wałka. Po zakończonej aplikacji niezwłocznie musimy usunąć wszelkiego rodzaju maskowania. Taką powłokę możecie śmiało aplikować w warunkach domowych, a użytkowanie jej nie będzie sprawiało najmniejszego dyskomfortu, nawet chodząc po niej na boso. Po więcej informacji zapraszamy do odwiedzenia naszej strony bekerfarb.pl oraz kontaktu telefonicznego bądź mailowego. Dziękuję za uwagę.